Hello everybody, to ja. I oczywiście Maciuś przyszedł, jak to by mógł nie przyjść? Trudno mi go wytresować. Mam takie małe postanowienie, zobaczymy, co wyjdzie z Maciusiem, oczywiście związane. Ale jest to vlog ad hoc w innej sprawie, mianowicie jest to odpowiedź wideo na film, na wideo, przepraszam bardzo, Z Marchewy, który zapytał dosyć interesujące pytanie z takiego psychologicznego punktu widzenia, które brzmi absurdalnie i dziwnie, ale na nie odpowiem, ponieważ uważam, że jest ono fajnie. Mianowicie, gdybym była butem, to jakim bym była butem? Wiem, wiem, pytanie brzmi bardzo idiotycznie, ale no to kochani, zobaczyliście po raz pierwszy, jak kicham. Oczywiście nigdy nie kicham raz, zawsze kicham więcej razy. Przepraszam. Wracając do tematu. Gdybym była butem, marchewa, odpowiadam ci, byłabym balerinką prawdopodobnie. Dlaczego? Ponieważ balerinka jest bardzo delikatna i ja również jestem delikatna, często choruję. Łatwo u mnie o chorobę i muszę o siebie dbać. Widzicie, jak ten kot się łasi? Poza tym nie jestem zbyt, znaczy balerinka ma to do siebie, że bardzo szybko się rozciąga i bardzo szybko się niszczy i to również jest do mojego zdrowia, ponieważ bardzo łatwo choruję i bardzo łatwo u mnie o chorobę. Tak. No. Takie zbliżenie na Maciusia. Poza tym jestem dosyć elegancka, a jest to but dosyć elegancki, ale jednocześnie nie aż taki elegancki jak but na obcasach, ale bardziej elegancki niż tenisówka. W związku z czym jest takim czymś pół na pół, a ja jestem dosyć taka pół na pół, bo nie jestem ani... A wydaje mi się, że nie, ani jestem sztywna, ani nie jakaś taka zbyt żywiołowa i zbyt impulsywna, więc jestem czymś pośrodku. Dlatego pasuje również but. I co? Co jeszcze? Jestem wygodna. Nie wszystkie buty są wygodne. Buty na obcasach nie są wygodne. Balerinki są wygodne i można w nich chodzić bez skarpetek. I podobnie ze mną, nie jestem problemowym człowiekiem, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie sprawiam problemów ludziom i staram się być zawsze taka ugodowa.
I staram się nie kłócić z ludźmi i nie życzę nikomu źle. Także tak, chyba tyle. Maciuś ma jeszcze coś inteligentnego do powiedzenia? Co, Maciuś, masz? Hmm? Maciuś, masz coś do powiedzenia mądrego? Patrzcie, jak on się łasi, no. Widzicie kota, który by się tak łasił? Szkoda tylko, że nie chce słuchać poleceń, nie? Jak ci mówię siad, żebyś siadał. No tak, widzicie, jak się łasi. Dobrze. A Maciuś gdyby był butem? Kim by był Maciuś, gdyby Maciuś był butem? Podejrzewam, że byłby takim kapciem. Bez Maciusia, tak jak bez kapci, nie można żyć, bo się nogi brudzą. Jednocześnie kapcie są bardzo milusie w dotyku, tak jak Maciuś. Takie kapcie włochate w szczególności, bardzo milusie w dotyku. I co? I ogólnie kapcie kojarzą się z domem, kojarzą się z takim spokojem. No i również Maciuś jest takim symbolem pokoju i dzięki niemu dużo mniej się człowiek kłóci ze sobą, bo Maciuś wprowadza taką pokojową atmosferę, więc tak, Maciuś jest kapciem. Maciuś jest kapciem, a ja jestem balerynką. Także to było wideo odpowiedź dla ZMarchewy. Pytanie uważam jest dosyć fajne, także jeżeli chcecie, możecie odpowiedzieć, czy to na to wideo, czy to na wideo ZMarchewy. I tyle. I trzymajcie się i mam nadzieję, że uda mi się za niedługo nagrać coś fajnego, nie? Coś dłuższego, fajnego, a nie jakiś vlog ad hoc, nie wiadomo jaki. Także trzymajcie się. Bye!